Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj przed Wami makijażowe zestawy, takie od MAKEUP REVOLUTION. Zestawy tanie, dostępne na różnych stronach typu Cocolita czy Minty Shop. Zresztą wszystko Wam podlinkuję, więc będziecie to mieli. Zestawy mam dwa. Są bardzo ładne, bardzo interesujące, no dlatego je kupiłam i wydaje mi się, że na prezent mogą być świetne. Pierwszy z nich, taki mniejszy, to jest zestaw, który nazywa się Highlight and Glow. Ja zaraz tę folię pozdejmuję, także nie będzie Wam to tak po oczach świeciło, tylko chcę Wam tak wstępnie pokazać. I drugi zestaw nieco większy, nazywa się Reload Collection. O, zobaczcie, i tu już mamy też zdecydowanie większy wybór kosmetyków. Oczywiście są też pędzle i w jednym, i w drugim zestawie. I teraz tak, na buzi mam już podkład, korektor, puder. No więc wypadałoby nałożyć jakiś bronzer. I tak patrzę, że tutaj w tym większym zestawie mamy paletkę bronzerów. A oczywiście w międzyczasie, jak będę używać tego w makijażu, to będę Wam też robić swatche, także wszystko będziecie mieli. No to przechodzimy może po prostu już do tej paletki z bronzerami. Bronzery wydają się takie dość ciemne. Jeszcze Wam tak pokażę bez opakowania. Zobaczcie, tak ten zestaw wygląda. Myślę, że użyję tego pędzla. Pędzle w ogóle przepięknie wyglądają. W ogóle wszystkie zestawy od MAKEUP REVOLUTION i kalendarz adwentowy też są takie spójne kolorystycznie. Mają, o, mniej więcej takie kolory. Pędzle właśnie są w takim samym klimacie, że mają takie różowo-złote eskówki i trzonki takie brązowe, bordo, coś takiego. W każdym razie wyglądają bardzo ładnie, bardzo elegancko. Ten pędzelek, jak widzicie, pędzel płaski, taki dosyć mięciutki. No i nałożę nim bronzer. No, a paleta bronzerów i rozświetlaczy prezentuje się tak. Rozświetlacze mamy dwa i dwa bronzery. One mi się bardzo ciemne wydają. No zaraz zobaczymy na swatchach, jak to będzie wyglądało. I zacznę może od tych rozświetlaczy. Nie będę ich nakładała dzisiaj w makijażu, bo chcę nałożyć rozświetlacze z tego drugiego zestawu. Natomiast na pewno użyję któregoś z bronzerów. No i tu mamy. Takie cieplutkie się wydają, no ale zobaczcie, o. Chociaż nie, no wiecie, nałożone na palce nie wyglądają na takie bardzo ciemne. Zobaczymy, jak to będzie na swatchu wyglądało. Ten pierwszy rozświetlacz jest taki cytrynowy, a drugi ma różowe tony. No i teraz te bronzery. Nie, nie są takie straszne. Jakoś tak, wiecie, w pudełku trochę groźniej wyglądały. No i ja użyję tego. Tak troszkę umoczyłam na razie pędzelek. Zobaczcie. Może być groźniej wygląda, wiecie, w opakowaniu, w palecie.
O, a pędzel jest przemiły. W ogóle pędzelki od MAKEUP REVOLUTION są tak fajnie zrobione, bardzo przyjemne jest włosie, świetnie się piorą, generalnie naprawdę porządne pędzle. Mówię Wam to dlatego, bo mamy też taki zestaw samych pędzli. Nie pamiętam, ile ich tam jest, w każdym razie też właśnie tak wyglądają, mają taką samą szatę graficzną. I tak się nad nimi zastanawiałam, a mówię ogólnie o pędzlach od MAKEUP REVOLUTION, bo ja już mam od nich kilka zestawów, mam też pędzle z zeszłorocznych zestawów właśnie takich makijażowych i świetnie się te pędzelki sprawdzają, więc jak się nad pędzlami zastanawiacie tej marki, no to moim zdaniem jak najbardziej warto, tym bardziej, że one też nie są drogie. No zobaczcie, bronzer, na razie wygląda to tak, ja tak delikatnie dokładam, ale wydaje mi się, że nawet dla bladziochów może być, nie jest jakiś, wiecie, za bardzo. Ten mi się wydaje taki bardziej do konturowania, ten, który właśnie teraz nakładam, a ten drugi bardziej do ocieplania, jest taki jaśniejszy zdecydowanie, no to widać, i taki bardziej rudawy, ale rudawy to się może, wiecie, źle kojarzyć. On ładnie wygląda na skórze, tylko ma w sobie więcej takich jasno może kakaowych tonów, o tak powiem, to będzie, wiecie, bezpiecznie brzmiało. Nie jest taki, wiecie, rudy, nieładny, fajnie wygląda, tylko no tak jak mówię, raczej nie do konturowania, tylko do ocieplenia cery. No i może go właśnie troszkę też dołożę, a co tam? Tak tu wyżej nieco. Arcymiękki jest ten pędzelek. On by był też fajny do różu. W sumie podkład też by można było nim nałożyć, chociaż nie jest tak bardzo gęsto zbity, ale wiecie, na upartego to podkład też. No ale do bronzera jak znalazł. Cudny. Tak, czyli no tak to się przedstawia sytuacja z bronzerami. Tak jak mówię, nie będę nakładać rozświetlaczy, bo przejdziemy do tamtej palety. Pędzelek też super. No i teraz, moi drodzy, róż. Tutaj w tym zestawie jest taki dosyć wyrazisty róż o bardzo intensywnym kolorze, takim koralowym. O, zobaczcie. To jest Reload Blusher Swoon. A kolor wygląda tak. No taki dosyć mocny. Tutaj. O, jaki śliczny. Wiecie, to jest taki flamingowy róż. O, tak bym określiła ten kolor. Prześliczny. I to jest róż matowy, tak? Dobrze Wam? Tak? Tak, to jest mat. Nawet dobrze się składa, bo rozświetlacze w tamtej palecie są takie wyraziste, więc będę mogła sobie podokładać. Biorę pędzelek, już nie ten z zestawu, bo tu w zestawie są jeszcze dwa do makijażu oczu, tylko jakiś inny i zobaczcie.
Kolor śliczny. Tylko no ja tak delikatnie, wiecie, ten pędzelek moczę, bo no jednak jest to intensywne, więc no można sobie zrobić, wiecie, klaunika, więc żeby tego uniknąć, to raczej trzeba tak dokładać, dokładać. Kolor śliczny. Powiedziałam, że to jest taki, wiecie, taki wiosenny ten kolor. Bardzo ładnie wygląda. No tutaj na swatchu to chyba najbardziej widać. Ładniutki. No i tak, teraz ten zestaw na razie odkładam, ale oczywiście do niego jeszcze wrócimy. I przyjrzyjmy się temu, co tutaj mamy. Jest ogromna paleta z rozświetlaczami, przecudne dwa pędzle do makijażu twarzy. Tutaj mamy taki spray utrwalający i co to jest? Multi-use Gloss, czyli jakiś taki błyszczyk wielofunkcyjny, nie wiem, do makijażu twarzy zakładam, może być do makijażu, znaczy do <laughs> makijażu ust, do makijażu oczu. Zaraz zobaczymy, tylko się tu dobiorę do tego pudełka. I tę folię wierzchnią zdejmę, o. To pokażę Wam bez, wtedy nie będzie Wam tak świeciło po... O, zobaczcie. Mamy coś takiego. Pędzle wydają mi się przecudowne. No to może tak. Biorę paletę rozświetlaczy. Robimy oczywiście swatche. Paleta oczywiście kolorystycznie taka jak cała seria MAKEUP REVOLUTION, ta świąteczna. No i rozświetlacze mamy takie. Mamy 8 kolorów. I popatrzmy, jak to będzie wyglądało. Bardzo są miękkie, takie, że jak się wkłada palec, to ma się niemal wrażenie, że wiecie, że aż się tak uciska ten rozświetlacz. Pierwsze 4 kolory. Ach, już widzę, że to jest dla srok, słuchajcie. One mają podobne wykończenie, to znaczy są takie perłowe, tylko po prostu mają różne kolory. I ta czwórka. Mieszanka jest, jeśli chodzi o ciepłe, chłodne, to tak jak widać. Tutaj ten jest zimny, ten raczej też. Ten powiedziałabym, że jest ciepłym kolorem, tak. O. Generalnie bardzo ładne. Tego mi coś nie widać za bardzo. Dołożę jeszcze trochę. O, teraz lepiej. Taki różowo-chłodny jest. Ten jest bardziej srebrzysty. No i miedziane złoto. Tak wyglądają rozświetlacze. Jeśli macie wśród przyjaciół, znajomych albo w domu jakąś, wiecie, wielbicielkę makijażu, która lubi rozświetlacze, no to myślę, że zestaw trafiony w dziesiątkę. Bo raz, że wielka paleta z rozświetlaczami, a poza tym te dodatki. O właśnie, pędzelki muszę Wam pokazać. Odłożę na razie paletę, no i pędzle prezentują się tak. Ten pierwszy kudłaty, takie jajeczko, Zobaczcie, jakie one są cudne. Aha, wielkość jest ta sama jak w poprzednim zestawie, czyli w sumie zbiera nam się taki komplecik. Tu jest jajeczko. I ten drugi pędzel wachlarzowy, czyli taki typowo do rozcierania na przykład rozświetlacza. On jest nawet dosyć taki kudłaty jak na pędzel wachlarzowy, zobaczcie. No, wyglądają przepięknie. No bardzo mi się ta tegoroczna kolekcja świąteczna od MAKEUP REVOLUTION podoba, w sensie graficznym i w ogóle. No i teraz jakiś rozświetlacz by trzeba nałożyć, który? Przyznam, że najbardziej mnie nęci albo ten pierwszy, albo któryś z tych dwóch chłodnych i w sumie nie wiem. A tak po kolei, zacznę od tego pierwszego i użyję puchatego pędzla do rozświetlacza, zobaczcie. Mamy coś takiego. No i to jest glow, jakie lubimy. Nałożę sobie też troszkę tego rozświetlacza na łuk kupidyna i na nos. Nakładam oczywiście ten sam kolor. Także paleta wydaje mi się taka słuszna, bardzo ładna. Tutaj odtąd się zaczyna. O. Tak jak mówię, dla miłośników rozświetlenia w makijażu zestaw po prostu idealny. Cóż my tu teraz jeszcze mamy? Może zobaczę, słuchajcie, co to jest ten multi, coś tam, multi-use gloss. To jest, słuchajcie, jakby błyszczyk. Tak, i można go nakładać na twarz, oczy, policzki, aby stworzyć takie naturalne rozświetlenie. Można również, o właśnie, można ten błyszczyk również mieszać z jakimiś formułami pudrowymi, czyli z kosmetykami pudrowymi i tworzyć taki krem rozświetlaczowy, znaczy <laughs> taki rozświetlacz w kremie. O, właśnie, to jest dobre. Taki fajny pomysł, uważam. Zobaczcie, sam błyszczyk wygląda tak, troszeczkę wygląda jak klej. Ja już sobie nałożyłam rozświetlacz, bo tak to spróbowałam coś takiego zmajstrować. A to może po prostu w jakimś innym, wiecie, tutorialu zrobimy właśnie coś takiego, że wymieszam to z jakąś pudrową formułą i stworzymy taki rozświetlacz w kremie. O. A na razie to odkładam, ale bardzo fajny pomysł, oryginalny w sumie kosmetyk, prawda? No i w tym zestawie jeszcze mamy spray utrwalający, ale to do tego sprayu jeszcze przejdziemy. Także cudo. A te pędzelki są po prostu arcyprzyjemne normalnie. No i w ogóle musicie przyznać, że wyglądają naprawdę elegancko, prawda? Piękne te pędzle są. I te takie w zestawie właśnie typowo pędzlowym są dokładnie w tych samych kolorach, no właśnie w ten sposób wykonane. Także pędzle są słuszne. No i w sumie kosmetyki te, które wyciągam po kolei na razie też są ok. Ponieważ generalnie makijaż twarzy mam zrobiony, to teraz szybciutko poza kamerą pomaluję sobie brwi i zaraz do Was wracam.
Okiu. Brwi mam ogarnięte. Słuchajcie, ten zestaw z rozświetlaczem już mamy, o, cały rozparcelowany. To jeszcze muszę tutaj użyć tego sprayu, ale generalnie pudełko mogę odłożyć i wracam do tego z paletą cieni. Tu mamy jeszcze taką sytuację. Są dwa błyszczyki, jeden mi właśnie wypadł. <laughs> To może wyjmę też od razu drugi. Mamy dwa pędzle do oczu. No i paletę z serii Reload, tylko taką edycję świąteczną. Najpierw może przyjrzyjmy się pędzlom. Ten taki dłuższy, troszeczkę bardziej kudłaty, myślę, że do blendowania będzie fajny. A tu mamy taką wydłużoną kuleczkę i też może być dobry do blendowania na mniejsze obszary, ewentualnie na dolną powiekę czy wewnętrzny kącik. No wiecie, do czego Wam tam fantazja podpowie, także te pędzle są naprawdę super. Tutaj mamy dwa błyszczyki. I czy one się jakoś nazywają? Słuchajcie, nie mogę tutaj znaleźć jakiejś konkretnej nazwy. Nie ma chyba żadnej nazwy, więc no trudno mi Wam coś powiedzieć. Po prostu zrobię swatche i zobaczymy, jakie to są kolory i już. Może tutaj. Ten jest taki nudziakowy, dzienny, jasny beż. Myślę, że ten się na pewno wielu osobom spodoba. Jeszcze muszę powąchać. Pachnie ładnie, przyjemnie, tak bardzo delikatnie czymś słodkim, ale tak trudno mi doprecyzować czym. Natomiast ten drugi, wydaje mi się, że to też będzie nudziak, tylko bardziej taki różowiasty. Zobaczmy. Wiecie, jak oglądaliście film z Vending Machine, to tam też był podobny błyszczyk, tylko jeszcze bardziej różowiasty. Tak czy inaczej, ten typ różu generalnie na ustach mi się nie podoba, więc jak dla mnie błyszczyk nieużytkowy. Po prostu komuś go podaruję, więc bardziej podchodzi mi ten. Po prostu nałożę go od razu na usta. No taki typowy dzienniak. Te błyszczyki od MAKEUP Revolution mają wszystkie, chodzi mi o błyszczyki z różnych zestawów, mają wszystkie podobną konsystencję. Są takie lekko gęstawe, nie są wodniste, ale też nie są, wiecie, takimi ciągnącymi się gumkami, tylko coś pomiędzy. Delikatnie się kleją, ale nie jest to nieprzyjemne. No takie, powiedziałabym, że to jest coś jakby nie taki typowy błyszczyk, tylko nawet jakby skrzyżować szminkę taką w płynie i błyszczyk. O, mniej więcej coś takiego. W każdym razie bardzo przyjemne. No i kolor prezentuje się tak ładnie. I choć ma nutki brązu, ja wolę takie z nutkami różu czy malinowymi, a ten jest takim typowym brąziakiem, więc mimo tego nawet mi się podoba. Kolor bardzo ładny. Ten niestety do mnie nie przemawia, więc go komuś oddam. Ten jest ok. No i teraz słuchajcie, paleta cieni. Oczywiście wykorzystam te pędzelki, a paletka wygląda następująco. Paleta, jak to palety Reload. Mamy tutaj Mieszankę cieni błyszczących i matowych. Też jest to paleta uniwersalna i myślę, że tak jak w każdym z tych zestawów, taki był właśnie zamysł producenta, po prostu no, żeby, wiecie, do jak największej liczby osób ta kolorystyka trafiła. No i co? Lecimy ze swatchami, tylko może ja sobie ogarnę rękę. A paleta w ogóle nazywa się Reload Iconic 3. I może zaczniemy od tych tutaj. Tak trójeczkami będę nakładać. Tutaj mamy jeden mat, taki ładny, wrzosowy i dwa cienie błyszczące. Muszę Wam w ogóle powiedzieć, że z tymi paletami Reload, no przynajmniej ja mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o te takie w standardowej sprzedaży, to one są różne. Wiecie, to są palety po 19 zł, więc w sumie czego możemy od nich wymagać? Chociaż kosztują 19 zł, to są naprawdę fajnie zrobione. Cienie błyszczące w zasadzie chyba we wszystkich, jakie mam, są naprawdę świetne. Czasem z matami bywa kłopotliwie, bo niektóre są na przykład albo słabo napigmentowane, albo są takie pylące się lekko. Natomiast generalnie to są fajne palety. No i właśnie jeszcze za tę cenę. Natomiast, aha, bo do czego zmierzam? <laughs> Zmierzam do tego, że te edycje świąteczne palet Reload są jednak lepiej zrobione. Tutaj nie ma problemu z pigmentacją, czy też z rozcieraniem, ewentualnie z nasyceniem koloru, bez względu na to, zobaczcie, czy mat, czy też cienie błyszczące, no są przepiękne. Tutaj jest jasnocielisty kolor, który nawet widać, więc te palety, które są dedykowane świątecznym zestawom, myślę, że są takie bardziej dopracowane. O, kolejna trójka. I tu chyba są same błyszczące, tak? Tutaj z kolei jest, to jest chyba, nie wiem, błyszczące czy satyna taka? Chyba taki satynowy jest ten kolor. No więc załóżmy, że tu mamy kolor satynowy. To jest z pewnością taki typowy mat. I tu jest coś błyszczącego. Bardzo mi się podoba kolorystyka tej palety. I ostatnia kolumna, ten jest przepiękny. Wygląda jak taka śliwka z drobinkami. Zaraz zobaczymy. Tu jest coś bardziej brązowego i taki chłodny szarobeż. Czy też szarobrąz? No zobaczcie. No piękny jest ten kolor.
Szarobeżu coś nie widać, więc dołożę. O, ale to już wiem, że to będzie dobry kolor na załamanie albo wiecie, do rozcierania, do jakichś takich <laughs> podstawowych robót. W każdym razie cienie z palety Reload, o, prezentują się tak. No, paleta po prostu super uniwersalna i cienie całkiem słuszne. Nakładałam oczywiście bez bazy, jak zawsze. No i co, bierzemy się za makijaż oczu. Ja mam troszeczkę korektora na powiekach już. Myślę, że już nie będę tutaj bazy dokładać, bo ten korektor jest taki wyczuwalny, więc myślę, że posłuży za bazę. No i tradycyjnie na całą powiekę nałożę sobie jasno-cielisty kolor. To jest taka kość słoniowa. Właśnie na załamanie nałożę właśnie ten kolor, który się tak ładnie nie chciał <laughs> zesłoczować, ale on będzie do tej funkcji idealny. I to będzie, wiecie, taka pierwsza warstwa kolorystyczna. No i zobaczcie, po prostu to jest cień idealny do tej funkcji. Bardzo ładnie już załamanie podkreślił tak wstępnie. Coś tutaj się dzieje, a nie jest jednocześnie tak, wiecie, kolorystycznie nachalny i tak nie przytłacza tutaj wszystkiego. Także wygląda niepozornie, właściwie taki biedulny, a naprawdę robotę robi. Na tym etapie makijażu oczywiście. Na nieco mniejszy obszar nałożę sobie, któryżby to może ten. O, to jest, zdaje się to. I tu już używam jednego z tych pędzeleczków, tego większego, o tego bardziej puchatego. Taki kolorek. No te też są takie milutkie, bardzo podobnie są zrobione jak te do makijażu twarzy. Zaczynam się coraz poważniej zastanawiać nad tym zestawem pędzli z MAKEUP REVOLUTION. Jak Wam mówię, mam takie zeszłoroczne, z zeszłorocznych zestawów świątecznych, o, i bardzo fajnie się spisują. W sumie nic się z nimi złego nie dzieje, nawet im włosek nie wypadnie, słuchajcie, bardzo dobrze zrobione pędzle. Na zewnętrzny kącik, na górną powiekę nałożę ten kolor, czyli to był ten pierwszy mat, taki śliwkowy. Się przyda płaski pędzelek. O, zobaczcie, jak to jest ładnie napigmentowane wszystko. Na środek może palcem nałożę, któryżby tu cień. Ten mi najbardziej pasuje. Czyli to jest ten, o. Tak, to ten. Nałożę go na środek powieki. A na zewnętrzny kącik polecimy właśnie z tym i tu już używam tej małej kuleczki. Zobaczcie, jaki to jest kolor. Czyli tego koloru użyję teraz.
No pięknie są te cienie napigmentowane i takie mięciutkie. I tych matów też to dotyczy. One nie mają takiej suchej, pylastej konsystencji, tylko są raczej takie atłasowe, bardzo przyjemne w dotyku. No i przy rozcieraniu, przy nakładaniu też problemów żadnych nie sprawiają. Tak jak widzicie, troszkę z tym cieniem też zjeżdżam na dolną powiekę. Jeszcze może tego ciemnego troszkę podokładam w zewnętrzne kąciki. Nie, muszę Wam powiedzieć tak, że teraz ten najciemniejszy cień, jak go tutaj tak dokładałam, dokładałam, to no nie wiem, tu się wydaje taki mocarny, ale można go dobudowywać do pewnego momentu. On się już chyba ciemniejszy tutaj nie zrobi. No i teraz tak, jeśli kogoś takie przyciemnienie zadowala, no to ten cień jak najbardziej w porządku. Ja bym to jeszcze tutaj przyciemniła, ale już nie chcę kombinować, bo w końcu sobie osypę policzek. Już nie chcę tutaj, wiecie, doklepywać tego koloru. No po prostu taki to kolor i tyle. Na szczęście nic się tutaj nie odlepia i te kolory się, te cienie się ze sobą ładnie łączą. Natomiast jeśli chodzi o taką moc i intensywność, no to to jest coś takiego. No to zależy, czy Wam się już podoba, czy nie. Tak jakby jest indywidualna sprawa. W każdym razie na dolną powiekę i na wewnętrzny kącik, który ja tu chciałam nałożyć. Ten mnie tak korcił. To był który? To był chyba ten. I tu użyję już innego pędzelka. To jest taka mała kuleczka. No i ten cień nakładam właśnie na wewnętrzną część górnej powieki. I tutaj na wewnętrzny kącik. I podług brwiowy i na sam wewnętrzny kącik. Chyba tu jeszcze muszę w ogóle trochę tego dołożyć, bo jakoś tak mi jest nierówno. Chciałam powiedzieć, że na wewnętrzny kącik i podług brwiowy nałożę ten najjaśniejszy cień z palety. To jest ten taki srebrno-chłodny kolor. I tu użyję takiej malutkiej kuleczki z Sephory. O. No i lecimy z tym cieniem. Bardzo mi się podoba taki chłodny kolor. O, od razu to się żywiej zrobiło. O, Dobra, no i co? Nim wykończę makijaż oczu, w sensie jakąś czarną kredkę nałożę, albo eyeliner, wiecie, tusz i tak dalej, to jeszcze użyję tego sprayu. Najpierw może psiknę sobie delikatnie na rękę, zobaczę, wiecie, jaki to strumień w ogóle jest i jak to pachnie. O, taką delikatną mgiełką wylatuje, to fajnie. I pachnie jak takie słodkie perfumy dla dziewczynek. O, coś takiego. Dobra, no i spryskuję nim makijaż.
Muszę Wam powiedzieć tak, spray nie jest jakiś rozświetlający, nie ma w nim drobinek, po prostu taki zwykły, klasyczny, powiedziałabym, utrwalacz. O, bardzo przyjemnie pachnie i fajne jest też w nim to, że wydobywa się za pomocą właśnie takiej delikatnej mgiełki, że ten strumień nie jest taki, wiecie, taki ostry. Na szybciutko dokończę makijaż. Moi drodzy, i makijaż gotowy. Wyszedł taki, bardzo mi się podoba kolorystyka tej palety cieni. Jest taka niby stonowana, niby spokojna, ale jednak te cienie, te kolory są takie widoczne, bardzo ładne. Generalnie wszystko mi się podoba, oprócz <laughs> tego jednego koloru. No ale słuchajcie, ja mam tak, że w ogóle wolę szminki niż błyszczyki, to raz, a dwa, tego typu róże u mnie bardzo źle wyglądają i no po prostu nie noszę takich kolorów, ale no to wiecie, kwestia gustu. Ktoś może uznać, że to jest bardzo ładny kolor i może też dobrze w tym kolorze wyglądać, więc to już specyficzna sprawa. A więc tak na podsumowanie, słuchajcie, mamy dwa zestawy, w których znalazło się całkiem dużo fajnych kosmetyków. I teraz tak, dwa błyszczyki, róż, paleta cieni i paleta bronzery plus rozświetlacze oraz całkiem fajne pędzle. No oczywiście teraz to są już brudasy, bo się nimi malowałam, no ale wiecie co i jak. I to był jeden zestaw. No już słuchaj, nawet jeden taki zestaw, no to już jest coś, to jest bardzo fajny prezent. Zresztą no można to zawsze też wyjąć, podzielić na jakieś mniejsze paczuszki, porobić jakieś mniejsze zestawy, jak wolicie. W każdym razie uważam, że zestaw jest całkiem słuszny. Kosmetyki bardzo fajne, pędzle są przecudowne, ale to już <laughs> Wam mówiłam chyba z 5 razy. Bardzo piękny kolor różu, cienie też fajne i pigmentację widzieliście. Tutaj widzieliście swatche i użyłam bronzerów w makijażu. Bronzery może wyglądają niepokojąco w opakowaniu, ale tak jak widzieliście na skórze są ok. No i dwa kolory błyszczyków. Ten, który mam na ustach, bardzo ładny, taki stonowany dzienny brąz. No i ten róż, który no mi osobiście nie podchodzi, ale to już sprawa gustu. I drugi zestaw, czyli ten rozświetlaczowy. I tutaj z kolei paleta pięknych rozświetlaczy. Bardzo przyjemny spray do makijażu. Oryginalny kosmetyk w postaci tego żelu. Bardzo mnie korci, żeby wypróbować. To gdzieś tam w którymś makijażu na pewno przetestuję, zobaczę, jak to działa. No w każdym razie bardzo przydatna sprawa. Można, wiecie, sobie pokombinować, pobawić się trochę. Co tutaj jeszcze było? No i przepiękne dwa pędzle. Może tą czystą <laughs> stroną Wam pokażę. O, bo ten wachlarzowy był w użyciu. I przepiękne dwa pędzle. I tutaj również mamy bardzo fajny zestaw, tak jak mówię, dla miłośników glow i rozświetlenia w makijażu. Bardzo piękny. Słuchajcie, jak dla mnie, to tak naprawdę dla samych tych pędzli warto, bo te zestawy drogie nie są, linki będziecie mieli, to sobie sprawdzicie. Postaram się znaleźć je i na Cocolicie, i na Minty Shopie. Chyba też na kosmetykach z Ameryki je widziałam. W każdym razie poszukam i Wam podlinkuję. Także moim zdaniem zestawy bardzo słuszne. No a teraz popatrzcie na taki w sumie mini zestaw pędzli.
Tak jak mówię, dla samych tych pędzli warto, bo pędzelki są przecudne. Może w tej chwili nie najczystsze, <laughs> ale jakościowo są bardzo fajne i bardzo przyjemne w użyciu. No i nie wiem, jak Wy uważacie, ale moim zdaniem wyglądają bardzo elegancko, tak naprawdę ładnie, solidnie. I solidne są, ale o tym Wam już też wspominałam. Dobra, i to tyle w dzisiejszym świąteczno-kosmetyczno-prezentowym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się zestawy podobały. Napiszcie proszę, który bardziej, a może oba, a może któraś rzecz Wam tak bardzo w oko wpadła. No i napiszcie też, czy podoba Wam się taki makijaż. To jest takie dzienne glow, jak dla mnie oczywiście, bo to też jest sprawa gustu, jakiegoś tam takiego estetycznego poczucia. Okej, ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie, strzałka.